Hej, cześć, siemano wszystkim ludzie, z tej strony Kingslayer, witam w kolejnym odcinku z G T A trzy. I dzisiaj no zostały nam w sumie tylko na... E, przywieźć go do naszego warsztatu. Coś tam mi się wyświetla, jakieś zadanie. Nie wiem, w pagerze, bo to w ogóle pager, a nie telefon wtedy był. E, no, w każdym razie dla Salvatore zostały nam tylko zadania. Także zaczniemy sobie, mamy siedem H P, ale zaraz się nam bezproblemowo uzupełni, jak zaczniemy misję. A wy pamiętajcie, jeśli odcinek wam się spodobał, no to zachęcam do lajkensa i subskrypcji. Zapraszam na drugi kanał z platynkami. W sumie właśnie pod Vice City, pod trójkę sobie nagrywamy tutaj kontencik. Yy, no i co? I na Twitcha dziś się dzieje najwięcej. A tymczasem zacznijmy, zobaczmy, co pan Salvatore ma dla nas.
Leave us alone for a minute. The Colombian cartel is making spank somewhere in Liberty, but we don't know where. And they seem to know everything we're doing before we do. We got us a rat.
Ale on jest szeroki, ten Salvatore.
There's a guy named Curly Bob works the bar at Luigi's. He's been throwing more money around than he's earning. He ain't pimping or pushing, so he must be talking. He usually gets a taxi home after work, so follow him. And if he's ratting us out, kill him.
No proste zadanie. Jedź, zabij, przywieź. No i tak to w sumie się prezentuje wszystko, nie? Well. Są to jakieś bryki Salvatorka? Nie ma. No to musimy naszą niezawodną taksę wziąć, którą zakosiliśmy sobie z ulicy. Ale w sumie Grand Theft Auto nazwa gry zobowiązuje. Wielka kradzież auta, co nie? Kurde, ale w kolejnej części czy to, to Vice City jest też takie małe jak tutaj? No w sumie de facto dwie gry się dzieją w tym samym miejscu. Kurde, w pinball gramy tymi samochodami, proszę pana. Tu dalej walki trwają.
Dead ahead, roadkill. What are you, nuts?
Chyba musimy czekać w tej taksie.
Lemon speed.
A jest
Lemon speed.
strachometr.
Bang, yo, bang!
Jak oni jeżdżą w tym mieście? No halo. Te N P C są niesamowite.
What are you, nuts?
Potężny strachometr, kurczę, z daleka mnie widzą.
Hey, what you doing?
To trzeba taki spory dystans trzymać w sumie. Proszę nie strzelać. Wojna z tymi triadami cały czas trwa.
Bang, yo, bang.
Nieważne, żeby coś innego robimy. Ale od kogo będą kolejne misje? No bo kurczę, od tamtych się skończyły. Kto wie.
You damn pussy.
Dobra, do doków. I czy to będzie nas kapuś? Zapewne tak, no bo kurczę. Jeśli jest misja, że ewentualnie zabij kogoś, jeśli będzie kapusiem, no to raczej on będzie tym kapusiem. Aha.
Here comes our little friend, Mister Big Mouth himself.
Were you followed?
O, Katalina!
You know what goes on here is our little secret, amigo.
No, no, I, I wasn't followed. You got my stuff?
Here's your spank, squealer. Now talk.
Okay, so the Leones are fighting wars on two fronts. They're in a turf war with the Triads, with no sign of either side giving up. Meanwhile, Joey Leone has stirred up some bad blood with the Forellis. Every day they're losing men and influence in the city. Salvatore's becoming dangerous and paranoid. He expects everybody and everything.
Jak ten chłop wygląda w ogóle, co mu się z twarzą stało?
And with loyalty like yours, what has he possibly got to worry about?
Ja pierdzielę. Załatw Curly Boba. Dobrze, Curly Bob, słuchaj. Czeka cię śmierć. Szybsza niż mógłbyś przypo- przypuszczać.
Oh, she's hot.
Kabum! Co tam miałeś? Shotguna? No to dawaj. <laughs> Jak tester bez laski. Mocne porównanie tutaj. No dobra. No i kolejna misja dla pana Salvatore. Także się trzeba znowu przejechać.
That asshole kill.
Nie no. Tyle fajnie, że te misje są faktycznie krótkie, nie? Tylko no... Takie zbyt prostolinijne mam wrażenie. Takie proste, że aż za proste. Ale kurde, ta taksa to wam powiem się prowadzi jak... Wsiadaj.
Sorry, panie Leon, tutaj wybuchło coś panu pod domem, nie wiem, co to było. Cios w serce, akt pierwszy.
We should take these Colombian bastards out, but while we're at war with the Triads, we ain't strong enough. The cartel has got bottomless funds from pushing that spank crap. If we make an open attack on them, they'll wipe the floor with us. They must be making spank on that big boat that Curly led you to. So we gotta use our heads, or rather, one head, your head.
On jak tak nachylony siedzi, taki szeroki, on wygląda jak jakiś monkę, kurde.
I'm asking you to destroy that spank factory as a personal favor to me, Salvatore Leone.
Kurde, wiecie, wiecie jak jest.
If you do this for me, you will be a made man. Anything you want. Go and see eight Ball. You'll need his expertise to blow up that boat.
Explode that boat. Cholipka. No dobra, jak trzeba. Ja się dostanę tutaj do tego...
Oh, that one reminds me of that lovely summer I spent with the goose in the original town.
Riski, ale się dostanę.
Has your marriage gone stale?
A co tam?
Has the spark gone out of the area?
Tory kolejowe, co mi szkodzą, nie?
Looking to add a little adventure to the monotony.
Kabum. Cios w serce, akt drugi.
Yo, my man. Salvatore phoned ahead, but a job like this is gonna need a lot of fireworks. I'll need a hundred thousand dollars to cover expenses. But you know, with me, you get a lot of bang for your buck. Come back, brother, when you have the money.
Ale mam pieniądze. Stać mnie.
Okay, let's do this thing. I can set this baby to detonate, but I still can't use a piece with these hands. Here, this rifle should help you pop some heads.
Uuu. Ten robi z siebie małpę. Fakty. Ole to snajpa ma ty. Celownik. Czuły.
Being a mom is hard with soccer, football, and lacrosse practice.
Dobra, koleżko, gdzie jedziemy?
So we bought the new Maibatsu Monstrosity.
Naciśnij lewy przycisk myszy, żeby strzelić z karabinu snajperskiego.
It's so big, we lost the I couldn't find him for an hour.
No shit! Kto by się domyślił, że trzeba lewy przycisk myszy nacisnąć, żeby strzelić?
When I'm rushing to the mall or talking on my cell phone, I know me and my family are safe.
The more you know.
The Maibatsu Monstrosity has four-wheel drive, and in amphibious mode, it can cross rivers.
Ja pierdzielę.
So far, I've only hit a few puddles.
Dobra, postrzelamy sobie ze snajperki wreszcie. Coś, coś, coś interesującego.
But it's good to know it's there. With the time I save taking shortcuts through the strip mall parking lot, I can focus on the important things, like David finding the pool or while exercising, looking off the T V.
Kurde, ale ten Sentinel to wam powiem, no kurde się tym jeździ. O Jezu. Tym to się jeździ.
So what if it gets three miles to the gallon?
I'm a mom, not a conservationist. The new Maibatsu monstrosity.
Get a good vantage point, then I'll head in when you fire the first shot.
Hmm. Now, more hits from the sixties. seventeen sixties, that is. <laughs>
I oni kałachy mają. <laughs> I ta muza. Ale ich dużo, ty. Mobile. Czy jakoś tak? Idę na dach sam. Ja pierdziukam. Faktycznie snajper, snajper elite tutaj będzie robiony. No kończyny nie odpadają, co prawda.
This is ten eighty in Central Portland Harbor. Suspect on foot.
Ale wszystkich ładnie ściągamy elegancko tutaj.
All cars vicinity Portland Harbor. Investigate reports of gunfire and explosions.
Czy to już wszyscy?
Suspect on foot.
Na to wygląda. Szkoda tylko tych kałachów, bo chętnie bym sobie podniósł. I ten jak biegnie, ty. Jak ujćkap jakiś. <laughs> Oh my god. No ale statek został zawodowany. I to dosłownie. <laughs> Ale jak on biegał w ogóle? sto pięćdziesiąt tysięcy, jo. Ale w sumie biorąc pod uwagę, że zainwestowaliśmy w tą misję sto tysięcy, no to zarobiliśmy pięćdziesiąt, nie?
No. Ale dobra, zaro- zarobek to zarobek, nie? Nie będę się tutaj pruło jakieś tam... Jakieś tam, kurcze... O Jezus Maria. Cloud, wyskakuj z tego samochodu. Jeśli chcesz żyć. Co ja odwaliłem? O mój Boże. O, ale tutaj stalionik elegancki taki dla mnie. No, i elegancko kradzież. Tak jak to powinno się robić. Dobrze. Panie Salvatore, zrobiłem dla pana kolejną misję. Co teraz? Czekam na kolejne zlecenia. Zobaczmy, co teraz tam zaśpiewa. Ostatnie życzenia.
It's my favorite cleaner. I'm proud of you, my boy. You kicked the shit out of those grease balls. I just got one little job for you before we can all celebrate. There's a car around the block from Luigi's club. The inside is covered in brains. We had to help some guy make up his mind, and it proved a little, uh, messy. Take it to the crusher before the cops find it.
Hm. No, typowy Cloud. Dobra, tam typ mi kazał zrobić jakąś kolejną rzecz. Eh. Nic nowego. <laughs> Dobrze.
Without saving your marriage?
Bierzemy kolejnego Sentinela.
We understand.
Kurde, że oni mają monopol na te Sentinele i im się respią ciągle na nowo.
With our three-step program, you'll rediscover romance guaranteed.
Ale dobrze, dobrze.
Hi, my name's Phil.
I co teraz? Co teraz?
I've got three kids, two dogs, and a mortgage.
Ostatnie życzenia.
My love life is going stale, even before my wife car accident.
Czy za tą misję nie ma przypadkiem achievki? Chyba tak.
Then I called New Beginnings. Thanks to Fernando, I'm still married, but on Wednesday afternoons, I meet Barbara at the motel by the turnpike.
Tak mi się szczerze powiedziawszy wydaje.
See? The passion is back.
Yeah, holy.
Phil's marriage is saved, and his
You been downtown?
A najpierw mamy tam jechać, tak?
kids will have a daddy to look up to.
O Jezus, potrąciłem sam kopkara.
Call New Beginnings today.
Nie, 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 nie.
Cinco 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 nueve dos nueve dos.
To się nie wydarzyło.
It will be a miracle. I guarantee it. Fernando's New Beginnings. We turn an ending into a new beginning.
Dobrze, do czego? Po co my tam jedziemy teraz?
Are you bored with man's best friend?
Tak się kurczę mało wsłuchałem w te dialogi.
Sorry, Fido, we're gonna have to drown you.
Why not try man's first cousin?
Listen, Salvatore thinks that we're going behind his back, so he was offering you to the cartel in order to make a deal. I couldn't let him do that. I mean, the worst thing is, it's all my fault because I told him we were an item. Don't ask me why. I don't know. Look, you're a marked man on the mafia turf, and I've got to get out of here, too. I've seen too much killing, too much blood. I... Look, this is a friend of mine, okay? She's an old friend, and it's, it's just so good. She's someone we could trust.
Come on, enough of the speeches. We better get out of here before we get more hysterical Italians wanting less friendly reunions.
Co ja odwaliłem? O, to jest pytanie, nie? Ale dobra. Pierwszy raz na wodzie. Hmm. Ale parkowanie. A, przepłynęliśmy sobie na drugą stronę wyspy.
Asuka and I are gonna have to talk. Uh, why don't you go cruise around?
You'll need a place to lie low. There's a warehouse at the edge of Belleville that should suit your needs. Come back here to my condo when you're ready, and you and me can have a little chat.
Kurde, ten jej głos brzmiał trochę sexual. Ukończ misję ostatnie życzenia. Hmm, czyli dobrze, że do tamtego samochodu nie poszedłem, bo to była zasadzka. Oh well. Nie no, I mean, spo... Uuu. Nie no, spoczko. Dobra, zobaczmy, co ta pani Asuka ma dla nas. Sayonara Salvatore.
We have certain issues to clear up before we continue any form of relationship, business or otherwise. Let's lay our cards on the table. I am Yakuza, and I know you worked for Salvatore Leone's family. I can give you work with our organization, but first you must prove to me that your ties with the Mafia are truly broken. Salvatore Leone will be leaving Luigi's in about three hours' time. Make sure he doesn't reach his club alive. Meanwhile, Maria and I will catch up on old times.
Oh, Asuka, you've got a massager.
That's not a massager.
Hmm. Skoro to nie był masażer, to co to mogło być? Hmm, hmm, hmm. Kurde, mam pewne podejrzenia, ale... <laughs>
News just in from the traffic desk, repairs to the Callahan Bridge have been completed. Since the explosion, engineers have been working around the clock to get traffic flowing between Portland and Staunton Island once again.
Mhm, czyli naprawili ten most. Oko. No to możemy się zawrócić, jak naprawili most.
News just in from the traffic desk, repairs to the Callahan Bridge have been completed. Since the explosion, engineers have been working around the clock to get traffic flowing between Portland and Staunton Island once again.
Ale nie spodziewałem się takiego obrotu spraw faktycznie, że tutaj ja sobie pracuję dla tej rodziny mafijnej i oni nagle po prostu sobie stwierdzili, że nie no, Cloud on na pewno musi być jakimś kapusiem czy coś. I się wszystko pokićka i uciekniemy na drugą wyspę. No ale spoko. Pójdziemy załatwić pana Salvatore. Karma za próbowanie sprzedania mnie. Nie, nie damy się, kurczę, macić. Na tej wyspie widzę dalej, kurczę, walki trwają. No chociaż samochodzik szybki znalazłem.
Hey, what you doing? What you saying?
Welcome back. This is Andy, playing all the best music on the Lips one oh six Expressway to Hot Music. Coming up next, it's Andy's Short Hot Mix when we play one record back to back.
No i teraz co? Musimy czekać do piętnastej trzydzieści, aż on opuści klub, tak? Co my tu mamy? Podsumowanie. No.
Mix. Because we believe music should be short
I got just the thing.
and hot.
Ty no, zresuscytowali ziomka tylko po to, żeby mnie zaatakował.
Green and gold, baby.
You about to get rolled on.
Smart.
You about to get punked out. You best be calling your mama.
Give me the green, you hear?
Dziwki mi biją, co jest?
What am I?
You best be calling your mama.
Don't move a muscle!
Nie, no, no kurde, tak się nie będziemy bawić.
Come on, just one more trick.
No kurde, obstawa.
There he is! Waste him!
Zauważono mnie? No trudno się mówi.
I'll kill you.
What the f... Co tu się wydarzyło się? Zostałem zmasakrowany.
Damn, boy. No tego się nie spodziewałem. Najpierw mnie zaczęły atakować, kurde, prostytutki razem z jakimś pierdzielonym jednym gangusem, a potem zostałem na strzała wyjaśniony. Pieprzony Salvatore, nie? Dobra, jedziemy tu bokiem. Widzę, że te lampy nie mają jednak kolizji, tak jak myślałem.
Oh my God, what if you hit me?
Czyli musimy się po prostu skampić w dzielnicy.
Wasn't that just great? Next week, we've got our big bi-monthly phone-in when you get the chance to win a meal for two at a fast food outlet of your choice, as long as you choose one of our competition sponsors.
Ej, hop!
Finally, pop music's got a new voice.
Hey, this
<laughs> Co ja odjebałem? Dobra, będziemy tu kampić po prostu.
So like, oh, that's so messy.
You squeal like a pig!
Watch it, asshole!
Wysiadka z samochodu, potrzebuję go. Ale spoko, skok, kask skok kaskaderski się udał, także nie ma co. I musimy tutaj na spokojnie przeczekać te trzydzieści sekund, zobaczyć, jak tutaj zdodżować tą mafię. Bo oni mnie poprzednio zauważyli, mimo że nie byłem dosyć blisko. Czy to się uda tym razem? No, I hope. I hope so. Jak ta baba idzie w ogóle? Czy to jest facet? Facet. Dobra, czternasta trzydzieści.
Are you on drugs?
Not my shoes!
Knowledge is king. Knowledge is king.
There it is! Waste him!
Oh, mighty fine.
Wzięli mnie, rozjechali. Gonimy Salvatore. Trzeba go zaszredować. Kurde, to nie jest taka prosta misja wbrew wszystkiemu. Bo najpierw było, że mnie zauważyli, potem, że mnie jednak nie zauważyli i takie kurde, nie wiem, co się właściwie stało.
Shift it, prick!
She hates me. We're going to Aruba.
Nie. Nie no, trzeba jeszcze raz. Kurde, nie wiem, gdzie tu się zakampić na niego, tak szczerze powiedziawszy. No to jest problem.
It's a bit different. If I say, imagine if your wife was ugly, you can nod your head.
No trzeba zaczekać, aż on wyjdzie z klubu i go wtedy załatwić.
But if I say, hey, Laszlo, your wife, she looked like yesterday's dinner after I eat, you're not so happy.
Tylko gdzie tu się skampić tak, żeby oni mnie zauważyli?
It's a bit different.
Hmm.
Anyway, the marriage is impossible, Laszlo. If a man was born an angel, maybe impossible.
Problem jest taki, że tutaj się nie da im tych samochodów przestrzelić, no bo są kuloodporne.
But a man is born a man. And a man with needs.
Ale musimy jakoś tego pana Salvatore załatwić, cholera.
He needs a woman to tuck his babies into the bed. But for his bed, he needs something else. Something
W ogóle czy w statystykach mi się zapisało to... To jest stan jumpy? Wyjątkowe stoki zero z dwudziestu.
Takes her out for a drink.
Aha.
One thing leads to another, and before you know it, he's found all kinds of uses for the office furniture.
No well. Nieważne.
Exactly, Laszlo. I know what you are like.
Tym się zajmiemy później.
A wanderer, a dreamer, a man who has needs, but an idiot.
Trzeba wykombinować, gdzie tam się skampić, kurczę, żeby...
And I can save you. And I can darkness.
Żeby Salvatorek nas nie zauważył.
My marriage doesn't need saving. Hey, you are the one mentioning the pretty assistant and the ay caramba, my friend.
A może by za klubem?
Listen, Laszlo.
Bo tam jest jakaś alejka i wtedy byśmy ze snajperki tego pana Salvatore po prostu zdmuchnęli.
You have a present for me, though. But you are a man. I think we see by now you are no angel. I can save you. For when the man, he sees wife all fat, all ugly, with the dirty diapers and the dirty panties and the scrubby brush, and who knows what else.
Że tam się nie da.
He's not thinking marriage bad. He's thinking about, well, you're thinking about your pretty assistant. We already know that, see? Uh, go on.
Wiecie co, spróbuję coś głupiego. Skampię się tu.
Albo może tu? I będę czekał tylko na Salvatore, aż on wyjdzie i jak on wyjdzie, to ja wtedy się wychylam i prrrr, i go shreduję. To się może udać, ale niekoniecznie.
I'm not an inch.
Zaraz się okaże.
Shake it, girlfriend.
What's up? You got any
Get lost.
There he is! Waste him! Hey, I'll kill you, tough guy. I'll kill you, tough guy.
No i nie ma pana Salvatore. Wszystko się udało. <laughs> Przekombinowane, ale, ale udane.
Fifty dollars? Is that all?
Dobra, tego sobie nie przejmiemy niestety. Także sobie zbierzmy amunicję. Dobra, misja wykonana.
Take home
I moi drodzy, tak się składa, że wtedy to będzie tyle na dzisiejszy odcinek. Taki trochę mały fail, ale nie wiedziałem, jak się do tego zabrać.
a failure. In a control environment, I reintroduced the man to a pleasurable loss, to the miracle of and truly the results are remarkable.
A następnym razem zajmiemy się od razu tutaj telefonikiem. Także mam nadzieję, że do rychłego zobaczenia. Pamiętajcie, odcinek wam się jeżeli spodobał, to zachęcam do zostawienia lajkensa, do zasubskrybowania. Zapraszam na drugi kanał z platynami i widzimy się na Twitchu, jeśli sobie wpadniecie i zostawicie followka. Tymczasem to na tyle. Na razie i pa pa.